Hej, cześć, witajcie, z tej strony VESPAR. Witam was w zasadzie dzisiaj z odcinku Far Cry, który kiedyś tam bardzo dawno temu wam obiecałem, mianowicie grę wieloosobową. Słuchajcie, spróbujemy sobie dołączyć do jakiejś szybkiej gry. Jak widzicie, mam profesjonalny nick Fantier 4, ponieważ oczywiście Uplay nie obsługuje zmiany nicku. Ta-da-da-da, pa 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 pa. Dobra, dołączyło nas do jakiejś gry. Ja nie mogę, Uplay działa dziś tym razem bez problemów. Co tu się dzieje? Ja nie wierzę. Jeden. Słuchajcie, dzisiaj też sobie myślę, że moglibyście zrobić coś takiego. Mianowicie, jeżeli ktoś tam z was oglądał tego Far Cry'a. Aha, zarąbiście, jak widzicie, powiedziałem, wykrakałem. No i tak wygląda gra w Far Cry'u wieloosobowa, nie? Dlatego ja sobie chciałem trochę pogadać. Słuchajcie, jeżeli ktoś z was by chciał, żebym ja kontynuował tą, że tak się wyrażę, serię fabularną z Far Cry'a, to znaczy, żeby po prostu kampanię tą w końcu przejść do końca, no to może mi napisać, bo ja po prostu nie wiem, czy ja się mam zabierać do tego na nowo, czy też nie.
This is team deathmatch on Shipwreck. So listen up, fuckers. This is simple. Kill. You and your teammates need to kill more of their guys than they can of our guys. Simple war mathematics, right? The bar at the top of your screen shows you who's ahead.
No, tutaj sobie możemy ten, aha.
Do not
Dobra. Co my tu mamy? Tak, kurde, już nie, ja już pozapominałem. Właśnie to były jakieś takie zestawy sprzętu dziwne. Wiecie, co mi się ten multi w Far Cry'u? On nie jest najgorszy, ale on jest tak cholernie nieintuicyjny, że po prostu człowieka po jakimś czasie szlak. O. Pizd. <laughs> Oczywiście snajperki nie pada na hita, bo po co? A nasz... Aha. Asysta! 50 expo! Yeah! Gog! Gog! Kupa! O kurde. Co? Patrzcie, ja padłem i moja drużyna przegrała. To jest ta sprawiedliwość.
Hey, help me hold him down. Yeah. What? Really?
No i to są takie jakby teamowe finishery.
Taki se, o. Wow, ale żeśmy... Nie! Tak, żeśmy się podelektowali po prostu tym multiplayerem, że ja pitole, nie? Dobra. Jest trochę typów, tylko widzicie, o moje ustawienia, dobra. Stawy... Kurde mać. Jest po prostu... Jest załamka. No i widzicie, mamy jakieś dodatkowe, tak? I mamy nowe jakieś. Nie możemy w ogóle tego w grze zmieniać jakby w locie. To jest dziwne. No, widzicie. Kursor po prostu... Tak, muszę kliknąć wybierz. Oczywiście, nie, bo się nie kapnę. I dać wróć. I niech ktoś mi powie, że to jest intuicyjne, nie? Wybierz. Wróć. No i ja tu się gubię, nie? Zmień nazwę, więc może fajny jeden. Oczywiście nie wiem, jak zrobić nowy, bo po co wiedzieć, nie? <laughs> Nie no, ja po prostu, ja psioczę strasznie na ten multiplayer, bo on jest tak cholernie nieintuicyjny, mimo że sama rozgrywka naprawdę jest bardzo fajna. Co może w końcu zaraz zobaczycie. Chociaż niekoniecznie. Bo jeszcze może nas wywalić, tak z dupala, wiecie. Dobra, za chwilę gra się rozpocznie. Okej, mamy jakieś takie teamy, jak widzicie tutaj już... O, na przykład są jakieś kidy, co mają na przykład po pierwszy level. A ja nie wiem, wybrało team i jeszcze nie wiem, na co żeśmy teraz czekali. Tu mózg rozwalony, nie? Generalnie. No. Zobaczymy, co to z tego bydy. Kurczę, w ogóle zauważyłem, że na poprzednim odcinku z Mortal Kombata
Kill to win Team Deathmatch on Beachhead.
po prostu zapomniałem wam powiedzieć. A, widzicie, bo... A, dobra, okej. A i tak zarąbiście, że możemy tylko jeden wybrać. Dobra, nasz. Znaczy pewnie to się robi jakoś łatwo, ale pewnie ja tego nie ogarniam, to znaczy, że to jest nieintuicyjne. Mniejsza. Ostatnio na odcinku z Far Cry'u... Kiedy to było? Aha, jeszcze padłem. Nie umieraj! Nie umieraj! O, jak widzicie, fajne są wstawki w tym Far Cry'u. Naprawdę ciekawe, tutaj mamy wszystko ładnie wypisane, te statystyki. Naprawdę to nie jest źle zrobione, ale po prostu ten cały interfejs po prostu żygać mi się chce, nie? Ostatnio tam wam coś mówiłem na odcinku z Mortala. To znaczy... Aha, dostałem z Grenade'a. O, zabójstwo. Zemsta! Tak jest! Reanimacja?
Let's get you up.
Fajnie, że mi skliknąłem, a on wstał. Wow! No tak, no i zapomniałem, że w tym właśnie Far Cry'u naprawdę pada się dość łatwo. I... Czekajcie, w którym się Far Cry'u kucało? C, dobra, dobra.
I co wy na to, żebyśmy poszli na Jolesława i ich porozpierdzielali? T, aby wydać okrzyk bojowy. T. Nic się nie stało. O to chodzi. Albo może ja mam nacisnąć T i naprawdę go wydać. O! Dobra, może nie. Ej, a co by się stało, <laughs> jakby akurat działało właśnie w ten sposób, że jak nacisnę T, to się mikrofon włącza i taki ktoś by usłyszał coś takiego. No po prostu masakra, nie? <laughs> Cieszę się, a gdzie są nasi enemy? Wyszli już, tak? Fajnie, jestem trzeci, nie? Z jednym killem. A tamten jeden koleś ma 7-0, nie? To pozdro. To jak ktoś jest dobry w FPS, to będzie dobry w Far Cry, bo to jest naprawdę fajne, to multi. Powtarzam się strasznie. Strasznie się powtarzam, no. W końcu nie doszedłem do sedna sprawy. Pobiegamy sobie, a ja sobie pomówię. Więc tak, na odcinku z Mortal Kombat mówiłem, że coś sobie kupiłem. Patrzcie, nawet mi się zrymowało. I chodzi o to, że po prostu przez te upały, które były, oczywiście jak to już sobie kupiłem, to mi przeszły te upały, nie? Bo po co mają być? <laughs> No ale mniejsza. Po prostu kupiłem sobie laptopa, tak? Ten laptop, on może dupala nie urywa, ale jest to Matchbox Pro, if you know what I mean, tak? Więc wiecie, ja nie wiem, czy będę w stanie coś z niego nagrywać. Myślę, że Minecraft i LoL ewentualnie, jakbym chciał nagrywać, to powinien dać radę, bo te gry tam dość dobrze chodzą akurat. Aha, prawie. O, ten cel. No kurde! Żywotność 33%. Taka kupa jedna. Dobra. No i mnie... Wow, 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 wow! Co to jest? Na respa nam tak wchodzą? Dobra, jesteśmy. Który team wygrywa? Aha, granat. Czy tu ktoś chyba był? Dobrze. Kula w łeb, tak jest. O. Co on łuk miał? No bez jaj. Pozdro, jak on chciał mnie z łuku zabić, nie? No dobra, na F jest tradycyjnie knife. Seria zabójstw! O, kupa.
No, jak widzicie, całkiem te multi jest sympatyczne. Ja tutaj się taki fokus zauważyłem, złapałem się na tym, że po prostu nic za bardzo nie mówiłem, po prostu taki fokus na tej grze, że seria 3, nie? Po prostu kupa w majtach. No, ej no, kuźwa, jasne. Ja tu z seriami, kuźwa, zbyt nieprzyzwyczajenie do CS-a, w którego i tak nie umiem grać. Dobra, sorry za te takie małe cięcie. Mały wypadek się zdarzył przy pracy. Przy pracy? Nie! Powiedziałem to. Żartuję, bez przesady. Nie róbcie takich cyrków. Ej, no co on, kuźwa? Się modlił po prostu nad tym typkiem, jak nie wiem. <laughs> Zamiast po prostu z niego strzelać, se stał. O, może wiecie, cisnął kloca i w ogóle. Hugo? Hugo, tak, jest. Nie wiem, jak wam się podobają te odcinki z multi, to możemy coś ponagrywać, wiecie, koopa raczej nie mam możliwości z kimś zagrać, bo ech, no właśnie ten Fantier 4 to jest nick mojego kuzyna, bo odkupiłem od niego tego Far Cry'a. Ja wam to mówiłem kiedyś tam. O, zabiłem, dobra, mnie też, ale tam to się wytnie. Dobra. No i po prostu Uplay nie oferuje możliwości zmiany nicku, to jest trochę zrąbane. W ogóle jak ten cały Uplay, będę na niego psioczył, bo po prostu jest niedopracowany, no i co tu dużo gadać, nie? To jest niedopracowany w Hugo. O, tu był jakiś enemy. Pozbył się go. Dobra. Bunker. No jak widzicie, całkiem te mapki są naprawdę fajne. Powiem wam, że nawet na ustawieniach teraz średnich gram w tego Far Cry, jak widzicie, no ten multi nawet jest not bad. Myślę, że tam na filmie nie będziecie mieli jakichś specjalnych spadków FPS-ów, że cały czas ta 30 będzie utrzymana. Bo powiem wam, nie wiem, to są jakieś bardzo dziwne systemy zrobione w tym Far Cry'u, że nie wiem, po prostu jak dam sobie na wysokie, to coś się zaczyna tam dziać. Prawdopodobnie jakieś tam oświetlenie albo bardziej szczegółowe cienie powodują, że po prostu gra mi tak klatkuje, że nawet bez nagrywania się nie da grać. No, wiecie, to mógłbym trochę posiedzieć przy tych ustawieniach, jak kiedyś... Aha, ten cel po prostu. Snajper ze mnie, kuźwa. Z Magnuma, z Magnuma. O, twoja premia. Drużyna wygrywa. Hurra! Udało się! Który byłem? Aha, piąty. No, myślałem, że tutaj będę już na tej.
Hey, thought you could use this.
Jaki śmiech po prostu. Dekodowanie zakończone. Dekoder zakończy swoją pracę. Cudownie, żebym jeszcze wiedział, o co z tym chodzi, ale... Co no mam? Zabójstwa śmieci. Dobra. Jak widzicie, było dobrze. Poprzednie gry. 38 zabójstw. No tak, no kiedyś mi się w to fajnie grało, jak tak posiedziałem kilka gier. No wyszliśmy na prostą, więc not bad. Punkty wsparcia drużyny 13, reanimacja 1, okrzyki bitewne 0. No co się mam drzeć, no bez przesad, bo zatem się raz wydarłem, no. Jakieś odblokowania. Aha, celownik wyborowy. Dobra, jeszcze możemy ulepszyć tego akacza. Nie wiem, czy zdążę. Nie! Nie zdążę, kupa. Dobra. Niestety wygląda to tak, że nikt z moich znajomych nie jest online. Och, smutek. Okej, więc tak, tutaj mamy kolejną jakąś mapkę.
Hold your ground in team deathmatch on jungle. Here, we must show that we are willing to kill more.
Dobra, tam. To się pierniczy te. To tak, to co? Tym razem będziemy pierwsi.
Drive them into the ocean!
Tak, zepchniemy ich do oceanu. Bardzo. Tak ich po prostu zepchniemy, że... No zepchniemy. Mhm. Aha. Bardzo dobrze. Oby tak dalej. Dobra, ciśnie dalej. O, jakieś takie sympatyczne skałeczki tutaj są. Ja nie mogę. Co oni nie umią strzelać, czy jak? No, don't give a shit. Nie, nie mogę ich dobić chyba. Wow!
I'm throwing a grenade!
O, asysta. Przytrzymaj Q, aby uleczyć. O, możemy się healać. Jak widzicie. Nie wiem, jak wtedy działają te poziomy online do końca.
I'm with you! Stay strong!
Okej, użyłem krzyku bojowego.
Jakoś nie wiem, kałach mi w miarę przypadł w tej grze do gustu. Not bad. Wow! Dobra, spadajmy stąd. Przeładujmy sobie. Okidoki. Tam są snajperzy. Właśnie. Dobra, przyspieszałem tam moją regenerację zdrowia. Dobra, seria zabójstw 3. Not bad. Co to jest za glitch? Patrzcie to. What the fuck? Aha, i taki wybuch z dupy. Oby tak dalej. Co on miał Vision Warda nad głową? O, to mają być jakieś takie iskry. O nie, granat, granat, fucking hell. Myślałem, że ktoś tam do mnie strzela, nie? <laughs> Dobra. Reanimacja, jak w Battlefieldzie. O! No jasne. Ja tu widzicie, ja tu pomagam. <laughs> Jeszcze trzech się na mnie rzuciło, no pewnie. Co? No bitch please znowu. Dobra, nie umieraj. Może mnie ktoś wychila. Tak. Co ja tu mam? Co to jest? What the hell? A, wiem co to jest. Heavy machine gun? No jasne! Nawet się odwrócić człowiekowi nie dadzą. Nie można cię reanimować ponownie. Rozumiem. Rozumiem, doceniam. Tam stacy, o kurde. Czwarci jesteśmy, trzeba coś pozabijać. Mhm, rozumiem, czyli to będzie... Dzięki. O, nowy poziom, proszę państwa. Jestem przyzwyczajony, że w Battlefieldzie się kucało na X-ie. Czy tam się kładło, już nie pamiętam, ale ciągle ten X naciskam, nie wiem po co, jak z uporem maniaka po prostu. <laughs> Czekajcie, co my tu mamy dalej?
Tu zombie. Woda, wykąpmy się. La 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 la. Okej. Wymyci, ruszamy do boju. Kurde, to się zanosi na taką dłuższą przechadzkę. Może włączę wam timelapse, czyli przyspieszenie czasu. Aha, ambitnie. <laughs> Uuu, smuteczek. No i moi drodzy, to by było chyba na tyle. No kurczę, znowu znowu jestem piąty, o, tak. Ale czemu przecież koleś miał gorsze staty? Przecież ja powinienem być na drugim miejscu. Aha, jako to są znowu te takie głupie punkty.
It's time. Hey, Macarena, Macarena,
Aha! <laughs> Zawsze spoko.
Macarena, Macarena.
Dobra, no i tym miłym akcentem kończymy dzisiejszą rozgrywkę. Na razie.